Pojawiła się informacja, że aktualny wójt, który także bierze udział w wyborach, kandyduje, razem ze swoim zastępcą dowożą wyborców prywatnymi samochodami do głosowania. Postanowił podjąć interwencję inny kandydat na wójta w tej gminie i zatrzymał samochód kierowany przez jednego z tych mężczyzn, a ponieważ tamten nie chciał się zatrzymać, więc kilkadziesiąt metrów jechał na masce tego samochodu. Zdarzenie zatem było potencjalnie o poważnych skutkach. Pan, który odbył tę podróż na masce, został dowieziony do SOR-u. Natomiast kierującemu samochodem policja zatrzymała dokument uprawniający do kierowania pojazdami, podjęła czynności z artykułu 498 Kodeksu Wykroczeń, przepraszam, Kodeksu Wyborczego oraz 86 Kodeksu Wykroczeń.